Lat partii politycznej. Ja jestem kandydatem bezpartyjnym, kandydatem obywatelskim, popieranym przez Prawo i Sprawiedliwość.
Bardzo dobrze. Świetnie.
Subsaharyjskich inżynierów. No, parę dni temu był pan oflagowany tym żydowskim żonkilem, tym znakiem hańby.
O czym pan mówi? Jakiej hańby? To było powstanie w getcie. O czym pan opowiada? To
Jestem hydraulikiem z zawodu pierwszego. Wiem, jak dokręcić wszystkim politykom śrubę.
Przeprowadzimy ustawę o obcych agentach.
Nazywa kobiety służące w polskiej armii, między innymi moją żonę, oficera sił powietrznych, babochłopami.
Dziękujemy. 30 sekund na
To pan jest... Здравствуйте, товарищ Maciek. Что вы хотите мне сказать?
Potem sobie po rusku panowie pogadacie. A
Ja próbuję mówić w języku, który rozumie pan Maciak. Proszę się wytłumaczyć z tego.
Panie marszałku.
To ale widzieliście dzisiaj państwo sojusze antysemitów, putinofili.
To była debata wielu politycznych przyjaciół udających wrogów.
Dobry wieczór.
Pierwszy raz powiedział pan prezydenta, to mi się naprawdę bardzo podoba.
Przede wszystkim jest pan.
Ja się zdziwił. Jeszcze raz. Zdziwił się pan dlaczego?
Tak, bo pan zawsze tchórzył przed rozmową ze mną.
Jak to? Jak to?
Ja zapraszamy z powrotem na swoje miejsca.
Witaliśmy się.
Witam.
Czołem. Wojnę hybrydową, dlatego że to Putin i Łukaszenka przywożą na te granice migrantów. I problem polega na tym, że jakby się pan temu
Tyle lat tłumaczenia w programach Musisz to wiedzieć, skąd biorą się migranci, a oni dalej bredzą to samo. Chyba to pan Maciej miał w tym momencie w głowie. Skąd się wzięli migranci z Afryki i Azji w Szwecji 20 lat temu? To też sprawka Putina, czy może korporacji, które chciały mieć tanią siłę roboczą w firmach meblarskich?
Pan popiera zwiększenie wydatków na obronność. No to oznacza, że będzie mniej na ochronę zdrowia, będzie mniej na szkolnictwo, będzie mniej na różne inne cele. Ale trzeba mieć silną, dobrze uzbrojoną, świetnie wyszkoloną, zawodową armię, aby się nas bano.
W momencie, kiedy Putin morduje ludzi, morduje dzieci, pozwala na gwałty w Ukrainie, no w tej chwili klaskać Putinowi, to ja naprawdę czegoś takiego nie widziałem, jak żyję. I myślę, że przynajmniej w tej jednej sprawie wszyscy, jak tutaj stoimy, się zgadzamy, żeby takie rzeczy o Putinie opowiadać. Natomiast
różnica. Kolejna różnica taka, że z Rosją granicząc powinniśmy dążyć do normalizacji relacji, nie po to, żeby zapraszać się wzajemnie na jakieś festiwale przyjaźni, ale po to, żeby robić dobre interesy.
O tym, żeby nasze dzieci, nasz największy skarb, codziennie zasypiały w pokoju i w pokoju budziły się. Pokoleniem pokoju dzisiaj chcemy być. Pokolenie pokoju powinien budować przyszły prezydent Rzeczypospolitej Polskiej.
Wszyscy rżną głupich. Wszyscy rżną głupich.
Tylko pan Maciej Maciak szanował mój czas. Już za samo to ma wielki plus.
Wszyscy pozostali kandydaci przedłużali czas na zadanie pytania, niektórzy jak Bartoszewicz nawet o 100%. Odpowiedzi na pytania również nie mieściły się w czasie. Debata bardzo źle zorganizowana, bo kandydaci mogli stać naprzeciwko siebie, ale powinni mieć mikrofony, do których mówią i które zostają wyłączone po przekroczeniu czasu na zadanie pytania lub odpowiedź. Może te polityczne kurwiszony nauczyłyby się mieścić w czasie.
Każdy z kandydatów w ustalonej losowo kolejności będzie tu na środek wychodził do pulpitu i zadaje trzy pytania. Dwie wskazanym przez siebie osobom, jedną osobie, którą wcześniej dla tego kandydata wylosowaliśmy.
30 sekund na zadanie pytania, 90 sekund na odpowiedź i jeszcze 30 sekund na ripostę.
Witam Państwa serdecznie. Ja tak przysłuchuję się tutaj moim kontrkandydatom, którzy nawzajem w żywe oczy okradają się z czasu, zadaję pytanie.
Proszę do odpowiedzi kogoś wywołać.
Prowadzący też
Ale nie wiemy komu. Musi pan powiedzieć, komu zadaje pan pytanie na początku.
najpierw
Ma pan 30 sekund na zadanie pytania, tak jak wszyscy inni.
robię wstęp i proszę bardzo.
Proszę wywołać kogoś do odpowiedzi.
Nie chciałem, ale pan Nawrocki mnie sprowokował. Zapraszam. Pan mówił o zachęcaniu do pójścia do armii i tak się zastanowiłem, czy to zachęcanie będzie tak wyglądało jak za rządów pana Mateusza Morawieckiego, czyli zubażanie Polaków, chociażby obdzieranie ich z cen na paliwie, na każdym litrze przynajmniej o złotówkę zdzieraliście więcej i podobna sytuacja była kiedyś w Niemczech, że pan Roosevelt, późniejszy prezydent Stanów Zjednoczonych, doprowadził ze swoimi kolesiami z wielkiego kapitału do inflacji i biedy, a potem podstawili Hitlera i było rozkochanie w armii. Czy to będą te same metody?
Pan pyta o armię, jak rozumiem, tak, panie Macieju?
O zachęcaniu nie pamięta pan swoich słów.
Czy o benzynę? Przyjechał pan za 5 zł 19 groszy za litr benzyny do nas na spotkanie. Myślę, że sytuacja, w której jesteśmy dzisiaj, żyjemy dzisiaj, sytuacja drożyzny Donalda Tuska i Rafała Trzaskowskiego doprowadziła nas do tego, że jeśli pan chce porozmawiać o benzynie, to musimy zacząć od niespełnionych obietnic. Natomiast jeśli chodzi o Wojsko Polskie i o system rekrutacji do Wojska Polskiego i te dane statystyczne, do których się odniosłem, rzeczywiście trzykrotnie spadła dynamika poborów do Wojska Polskiego i do Wojsk Obrony Terytorialnej, a można wykorzystać te mechanizmy, które działają już w Wojsku Polskim i w Wojskach Obrony Terytorialnej, a więc z jednej strony opłaty za ćwiczenia, tak jak w WOcie, czy inne mechanizmy, które spowodują, że wielu młodych ludzi do Wojska Polskiego, zresztą oni chcą trafiać do Wojska Polskiego i o to pan pyta. Nie rozumiem połączenia rekrutacji do armii z cenami benzyny i tych wycieczek po całej Europie i po całym świecie, które zadał mi pan w swoim pytaniu. Chyba nie mamy wątpliwości, że chcemy zbudować silną, nowoczesną armię, chcemy zbudować Polskę z silnymi sojuszami na całym świecie i nie wiem, co benzyna i ceny benzyny mają do tego. Rozbawił mnie przed momentem Pan Rafał Trzaskowski, człowiek z 20-letnim stażem w partii politycznej, kwestionuje mój brak partyjności. No, panie przewodniczący, to zdaje się być zupełnie, zupełnie śmieszne i niepoważne.
Panowie będziecie jeszcze mieli swój czas.
20 lat pan jest w Platformie
Pan kradnie mój
Panowie będziecie jeszcze mieli...
Obywatelskiej, a ja nigdy nie byłem w partii politycznej.
czas.
Panowie będziecie jeszcze mieli czas. 30 sekund na ripostę Maciej Maciak.
Wie pan co? Pan próbuje wmówić zdroworozsądkowemu społeczeństwu coś, co można było wmawiać w latach 20. Na terenie Niemiec i innych krajów przed każdą wojną. Pan próbuje mi wmówić i młodym Polakom, że fajniej jest iść do wojska nawet za te obsmarkane 6 tysięcy, niż mieć warunki stworzone do tego, żeby się tak bogacić, żeby nad Lazurowym Wybrzeżem jeździć w Ferrari?
Z całym szacunkiem
Pan chce naprawdę to wmówić?
nie wygląda pan na młodego Polaka.
Dziękujemy bardzo. Karol Nawrocki.
Dziękuję bardzo.
Teraz drugie pytanie Macieja Maciaka skierowane będzie do Krzysztofa Stanowskiego. To efekt przeprowadzonego wcześniej losowania. Zapraszamy.
Tak, dzień dobry.
30 sekund ma teraz Maciej Maciak.
Szkoda, że wylosowałem akurat tutaj pana Krzysztofa.
Co robić?
Ale jak już tak, to chciałbym zapytać pana o efekty tej pana deklaracji. Ja wiem, że pan startuje dla żartu, ale być może też dla żartu złożył pan deklarację, że pan chce pokazać, jak wygląda kampania od środka. Może już pan ma na tym etapie jakieś efekty. Chyba że tylko pan Mazurek od pana kazał reporterom tak długo przyjeżdżać do Włocławka, aż znajdą na mnie haki. Czy do innych miast też przyjeżdżali?
90 sekund Krzysztof Stanowski.
Bardzo dziękuję za to pytanie. No, szukamy informacji o panu, a nie haków, ponieważ jest pan dość zagadkową postacią. Chciałem się dowiedzieć, kim pan jest. No to jak zadałem to pytanie, to pan się obraził i nie odpowiedział. W związku z czym, skoro pan nie powiedział, no to sprawdzamy u innych osób, kim pan jest, bo jest pan postacią dość zagadkową. Muszę powiedzieć, że moment, gdy nie został pan wpuszczony na debatę do Republiki i później pan czekał 700 metrów od redakcji Republiki pod moim samochodem, był dla mnie taki trochę dziwny, aż się zacząłem zastanawiać, czy we wszystkich samochodach jest takie świecące się czerwone światełko pod spodem, czy tylko w moim nowym.
Może tylko w czerwonych.
Może tylko w czerwonych. No w każdym razie było to lekko dziwne i tym bardziej mówię, kurczę, trzeba sprawdzić, kim ten człowiek jest, skoro on jest w stanie wyśledzić w centrum Warszawy mój samochód tylko po to, żeby na mnie zaczekać. No, sprawdzam informacje o panu. Widzę, że pan rozmawia z panem Konstantinem Knirykiem na przykład, który jest propagandzistą rosyjskim. Widzę, że pan chwali, jak to Rosjanie odbudowują Mariupol i stawiają, tak, i stawiają nowe, piękne bloki.
Mariupol.
Muszę przyznać, że to jest dość kuriozalne. No, na tej zasadzie można odbudować niedługo całą Ukrainę. Zastanawiam się, jaki jest cel Pański startu w tych wyborach. Mój jest znany, pański do końca nie jest znany, a wydaje mi się, że może być on bardziej interesujący od mojego.
Proszę Państwa,
30 sekund, Maciej Maciak.
w takim układzie żyjemy w kraju wielkiej szczęśliwości, że tylko trzeba prześwietlić Macieja Maciaka przez najbardziej rozpoznawalnego prezentera dziennikarza w naszym kraju, a życiorysy wszystkich innych kontrkandydatów, którzy będą być może zarządzać naszym krajem, są dla nas nieistotne. To gratuluję panu Stanowskiemu postawy obywatelskiej. Wybieracie państwo w takim układzie w ciemno. Będę najbardziej prześwietloną osobą w tej kampanii, za co też w jakiś sposób jestem wdzięczny.
Bardzo dziękujemy. Krzysztof Stanowski wraca na swoje stanowisko.
Dziękuję bardzo. A do kogo Maciej Maciak skieruje swoje trzecie pytanie?
Ja bym chciał do pana Hołowni.
Zapraszamy.
Zapraszam. A dodam,
O, przepraszam, miałem nadzieję.
że jeżeli państwo będziecie głosować, uwzględnijcie to, że tutaj panowie, głównie panowie, nawzajem okradali się z czasu, to przy ich potencjale intelektualnym jak będzie wyglądało traktowanie zwykłego obywatela.
Prosimy o zadanie pytania.
Panie marszałku, dlaczego odnoszę wrażenie, że na rękę jest panu banderyzacja w Polsce, bo rusyfikacja rozumiem nie, a banderyzacja, która się odbywa na przykład tu fanami pana Grzegorza Brauna, którzy grożą śmiercią, na przykład mi, że jak dostaną karabiny, gdy wybuchnie wojna, to rozstrzelają takich jak ja. Dlaczego pan takiej sytuacji nie widzi?
Wie pan, groźby otrzymujemy wszyscy w życiu publicznym. Jeżeli dostaje pan groźby, których spełnienia się pan obawia, powinien pan natychmiast zgłosić się do odpowiednich służb, na policję, do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Jest pan kandydatem na prezydenta i z własnego doświadczenia wiem, bo różni, czasami mam wrażenie ze wschodu inspirowani osobnicy grozili śmiercią mojej żonie, gwałtem moim dzieciom. Więc takich rzeczy naprawdę nie należy zaniedbywać. Proszę natychmiast zgłosić to odpowiednim służbom, one to sprawdzą i mówię to bez żadnej ironii. Polska powinna być państwem bezpiecznym dla każdego i mówię to jako kandydat na prezydenta. Mogę się z panem nie zgadzać, mogę uważać pana, bo pan miał wątpliwości, kiedy pan Stanowski pytał, dlaczego jest pan prześwietlany, bo jest pan jedynym otwarcie prorosyjskim kandydatem. Inni udają, że są prorosyjscy albo ukrywają to, że są prorosyjscy, niektórzy spośród stojących w tym studiu, a pan mówi o tym otwarcie. Pana wizja bycia zwierzchnikiem sił zbrojnych jest rozbrajająca, rozbrajająca polską armię tak naprawdę i pozbawiająca ją możliwości właściwego reagowania. Pan się czasem zachowuje, jakby pan trafił do tej kampanii wyborczej i był przerażony tym, że o pana pytają, że sprawdzają, że każdy chce się dowiedzieć, kim pan jest, panie Maciak. Że cytują pana wcześniejsze wypowiedzi, pan kandyduje na stanowisko prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Chce pan być, tak twierdzi, zwierzchnikiem sił zbrojnych. Zwierzchnikiem sił zbrojnych, żeby być, trzeba mieć ku temu kompetencje. Trzeba wierzyć w to, że Polska powinna być dzisiaj przede wszystkim bezpiecznym krajem i nie mieć wątpliwości co do tego, co dzisiaj dzieje się na wschodzie i czy Władimir Putin, który porwał 700 tysięcy ukraińskich dzieci, jest zły czy nie zły. Więc proszę mi tu nie opowiadać o banderystach.
Dziękujemy. 30 sekund na ripostę.
Mogę opowiadać to, co chcę w swoim czasie.
Wie pan co, to u pana nastąpiły cudowne przemiany, a nie u mnie. I ja nie powinienem być obiektem, tylko pan.
Proszę mi o nich opowiedzieć.
Kradnie pan znowu czas. Gdy pan robił takie słodkie live'y, pracownicy Miejskiego Przedsiębiorstwa Oczyszczania wyjeżdżali, a pan się wybeksał do widzów, nie wiem, czy mnie nie pobiją. Oni wykonywali swoją pracę.
Ale głupoty pan opowiada.
Pan naprawdę... <laughs> Nie, no, nie było tego, tak? Pomroczność jasna.
Nie, pan nie rozumie poczucia humoru.
Panowie.
Pan nie rozumie poczucia humoru, pan nie rozumie ironii.
Panowie, dziękujemy bardzo.
To jest pana problem.
To był czas
Przepraszam, też pan dla żartu.
na ripostę. Dziękujemy panom.
Zanim przejdziemy do dalszej części, to posłuchajmy raz jeszcze całości sceny ze śmieciarką. Dla mnie jest oczywiste, że to nie były żadne żarty.
Wielka śmieciarka, której tu przed chwilą nie było. Natomiast nagle coś zaczęło piszczeć i pojawiła się śmieciarka. To niesamowite. Muszę powiedzieć, co człowieka może spotkać na stacji benzynowej, na której się zatrzymał. Śmieciarki do tej pory nie było, a tu nagle jest śmieciarka. Są też panowie, którzy ogarniają, ale mam nadzieję, że nie będą mnie bić i nie dojdą do wniosku, że ja już podlegam pod waste management. No może nie, chyba poszli sobie dalej, ale muszę powiedzieć, że to jest ściana i nagle zza ściany wyłania się śmieciarka. Duże przeżycie. Tak mówiąc szczerze, dlatego przecież się bałem, że we mnie wiedzie, ale chyba nie wiedzie. Dobra, anyway.
Kto usłyszy pierwsze pana pytanie?
Panie Maciak,
Zapraszamy.
pana los tutaj, że tak powiem, na drugą stronę.
Jeszcze chwilka.
I tak naprawdę mam kłopot, jakie pytanie panu zadać, bo faktycznie ja pana też nie znam. Znam pana z internetu i chciałbym wiedzieć, czy też dowiedzieć się, ponieważ trochę, powiem, że trochę mnie oburza fakt, że ludzie, którzy zapomnieli tak łatwo, jak się klepali po plecach na molo w Sopocie, przypisują panu prorosyjskość, a nawet agenturalność rosyjską.
No to pan powtórzy.
I chciałem się pana zapytać, czy pan to rozumie w ogóle? Czy pan wie, dlaczego tak się dzieje?
90 sekund, Maciej Maciak.
90 sekund.
Tak, oczywiście, rozumiem. Po prostu wytwarzane są pewne nastroje w społeczeństwie, na przykład antyrosyjskie, i w związku z tym cwaniacy politycy próbują na już tym ugruntowanym antyrosyjskim poglądzie wobec dużej części Polaków ugrać sobie po prostu sukces wyborczy, a jak oni się będą zachowywać później, no to pewnie tak jak zwykle, że nie będą dotrzymywać tych wszystkich obietnic z kampanii, czyli mogą nawet nie być antyrosyjscy. Wcale mnie to nie dziwi, ja już do tego przywykłem w swojej publicystyce na kanale YouTube, program Musisz to wiedzieć. Właśnie takie niuanse życia politycznego wyjaśniam i apeluję do ludzi, jest coraz więcej ludzi odczarowanych, stąd też zebraliśmy podpisy, żeby po prostu nie dawali się w konia robić politykom. Albo chcemy coś zmienić, albo po prostu na skutek przyzwyczajeń. Jak do aktorów w filmie. Jeżeli z kinematografii znamy takie zjawisko, że nawet jak jest film, Z tytułowym czarnym bohaterem, gdzie scenariusz zbyt często pokazuje go, jak je, jak z rodziną się zachowuje, no to później, gdy się takiemu czarnemu charakterowi, o którym wiemy, że jest przestępcą i że okrada społeczeństwo, coś źle się dzieje, no to my nawet mu współczujemy. I takie samo zjawisko zostało wyhodowane w polityce. Przyzwyczailiśmy się do tych ludzi, a oni się nie nadają, żeby nas reprezentować.
To nasz scenariusz teraz przewiduje ripostę Marka Jakubiaka. 30 sekund.
A to będzie nietypowa riposta. Czy podziwia pan Putina?
Tak, tak. Każdy z nas tutaj w Polsce nie dałby rady wytrzymać takiej presji. To świadczy o tym, że jest bardzo dobrym politykiem.
Dziękuję panu bardzo.
Ale tak się składa, że Zostają panowie na miejscu, gdyż pan wylosował jako drugiego pytającego również Macieja Maciaka, więc ma pan możliwość zadania mu drugiego pytania, jeśli chce pan z nim skorzystać.
Zostają panowie na miejscu.
Ale ja myślałem, że ja korzystam z tego drugiego.
No właśnie, to było takie trochę niejasne.
No to w takim razie proszę, zapraszamy pana z powrotem na miejsce. A pan, rozumiem, chce dwie osoby wytypować. Dobrze, jak najbardziej.
Tak. Zresztą mówiłem o tym.
Każdy z kandydatów ma 90 sekund na ostatnie, być może decydujące słowo. Odpowiadać będą państwo oczywiście w wyłonionej wcześniej w drodze losowania kolejności.
Proszę Państwa, jakiś festiwal obłudy. Przed chwilą słyszałem pana Wocha z bezpartyjnych samorządowców, którzy to są partią. To jest niesamowite. Pani Senyszyn, która tak gardłuje za zabraniem przywilejów Kościołowi, dostała wsparcie w kampanii zbierania podpisów przez pana Bakuna, ściśle związanego z kręgami kościelnymi. W telewizji Republika ma swoje cotygodniowe felietony. Proszę Państwa, jak my, fatalna jakość tej mównicy, jak my nie będziemy mądrzy, to i tak źle skończymy. Ja dziś już Państwu mówię, że wszyscy moi kontrkandydaci, fanatycy militaryzowania kraju, czyli zadłużania i powoływania nas do armii, oni wyniki tych wyborów wykorzystają i gdy sytuacja się pogorszy, choć nie powinna, ktoś z zewnątrz, żebyśmy byli uwikłani w konflikt z naszymi sąsiadami, to oni się później powołają na wyniki tych wyborów i powiedzą, no Polacy chcieli takiego właśnie militaryzowania, siup do wojska. Tylko ja gwarantuję Państwu, że jako zwierzchnik Sił Zbrojnych nigdy nie doprowadzę do jakiejkolwiek sytuacji zagrożenia naszego kraju i to militaryzowanie w ogóle nie wchodzi w grę. A sami zadecydujcie. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
No to tym samym, drodzy Państwo, kandydaci wygłosili ostateczne słowa, pożegnali się z Państwem. My teraz z Jackiem dziękuję za ten emocjonujący czas. Jan Złotorowicz.
Jacek Prusinowski, ja również Państwu bardzo dziękuję, Państwu kandydatom, naszym bardzo licznym widzom i zapraszamy na więcej na nasze superekspresowe kanały. Dziękujemy, nisko się kłaniamy.
Również za tą sytuację duży plusik.